Chciałam Wam opowiedzieć o historii, która mi się ostatnio przytrafiła. Ponieważ czułam się taka trochę, hmm, trochę się słabiej, jakby mniej energii, postanowiłam pójść na akupunkturę. Hmm, postanowiłam to duże słowo. Sama do mnie przyszła. Przyszła. W tym sensie, że mm, pojawił się, e, pojawił się czynnik, <laughs> nazwijmy to tak, który zaprowadził mnie do akupunktury. No i y, poszłam. Wzięłam zgodnie z zaleceniem chińskiego lekarza. Wzięłam, no przepraszam, to nie było zgodnie z zaleceniem, bo zalecił czternaście, wzięłam dwanaście. Ale oprócz tego, że działy się różne dobre rzeczy, ale zaczęły się dziać jakieś takie dziwne rzeczy.
Chociaż były subtelne, to subiektywnie dla mnie były dziwne, bo wcześniej nieobecne w moim życiu. Takie dziwne, negatywne sny dotyczące mnie, których normalnie nie mam. Negatywne myśli skierowane też w moją stronę. Dziwne zdarzenie w pracy, które też było takie, no, zastanawiające. No, a kiedy wyjechałam w dłuższą trasę samochodem, to pierwszego dnia złapałam gumę, co też mi się nie zdarza, a drugiego dnia o mało nie wyrzuciło mnie z drogi. Poczułam, że coś jest nie tak i postanowiłam po jakimś czasie, po jakimś czasie dopiero, ale postanowiłam zrobić sesję. Zrobić sobie sesję na to, co się zadziało w czasie tej akupunktury. Gdy ta myśl się pojawiła i gdy podjęłam to postanowienie, to zaczęły się pojawiać synchroniczności różnego rodzaju, głównie liczbowe. A to jeden, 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 a to dwa, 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 dwa. E, czyli takie czyste sygnały z przestrzeni, że to jest właściwa decyzja, że jestem na dobrej drodze, że tak trzeba to zrobić. No i postanowiłam się podzielić y, tym, co usłyszałam na temat akupunktury w czasie tej sesji. Zapraszam.
To teraz e, chciałabym, żebyś e, przesunęła się troszkę w czasie, jakieś trzy tygodnie, do momentu, kiedy zaczęłam e, przyjmować akupunkturę.
Mhm.
Powiedz mi, co tam się wydarzyło.
W ogóle tak jak wiesz, jak, jak mnie to teraz zapytałaś, to ja w ogóle weszłam w zupełnie inną przestrzeń, tak jakby tamte wszystkie sceny gdzieś tak totalnie się rozpłynęły, wiesz?
Okej. Okej.
Jakbym po prostu jestem gdzieś w, w ogóle jakąś taką pustkę <laughs> widzę. Znaczy, no nic konkretnego, nic konkretnego.
Okej, no dobrze.
Widzę jakąś w ogóle taką, ciem, taką ciemną pustkę, wiesz, jakby po prostu, jakby nagle, nie wiem, ktoś mi opaskę na oczy włożył albo coś takim sensie.
Cie-, ciemna pustka?
Taką tak, jakby ktoś mi nagle, wiesz, coś no, na, nałożył opaskę na oczy, że przestałam po prostu widzieć. Tak wiesz, że widzę po prostu, widzę, że nie widzę.
Mhm.
Bo tamte sceny tak jakby zupełnie już gdzieś odeszły, tak?
Mhm. Okej, dobrze. Tamte sceny na razie zostawmy, jeszcze wrócimy do nich, bo będziemy zgłębiać temat, ale chciałabym, żebyś, jak policzę do trzech, spadną wszystkie zasłony percepcji.
Mhm.
Jeden, dwa, trzy.
Mm. Też widzę w ogóle mężczyznę jakiegoś.
Okej.
Mm.
I co się dzieje? Co ten mężczyzna robi?
On w ogóle jakby, jakby wiesz, jakbyś miał jakiś nawiązany kontakt z tobą, taki e, gdzieś tak bardziej podprogowo nawet, wiesz, tak jakoś tak e, na zasadzie pewnego takiego połączenia pewnych, nie wiem, myśli, jakiegoś tak, e, jakiegoś jakby miał w ciebie jakiś taki wgląd, taki e, <clears throat> jakby ci po prostu jakiś wgląd robił, no po prostu jakby cię skanował, wiesz, to prawie, że jak, jak no, rentgenem w oczach.
Mhm. Mhm. Okej. Okej.
Mm. E,
Idź do tego pierwszego zabiegu, który miałam.
mhm.
Leżę na tym łóżku. Moja fizyczna część leży.
Mi tu się jeszcze pojawi, mi tu się jeszcze, mi tu się jeszcze pojawiło coś takiego, takiego przy tym takim, jak on, wiesz, jakby tak jakoś cię skanował wzrokiem. Nawet, wiesz, nawet cię nie dotykając w ogóle tak po prostu, tylko no jakby po prostu miał, nie wiem, laser w oczach i tak, wiesz, szczytywał wszystko po, tak jakby z ciebie.
Mhm. Okej.
I na, na, takim, na takich poziomach, które są w ogóle, wiesz, takie abstrakcyjne wręcz dla normalnych ludzi, tak?
Mhm.
Jakby po prostu widział też tam, tak jakby w tobie pewne jakby, nie wiem, nieciągłości energetyczne.
Okej.
Jakby, jakby po prostu też, uwaga, widział twoje słabe punkty. Nie wiem, dlaczego mi to przyszło, ale coś takiego jak słaby punkt jest tutaj, jakoś to wybrzmiewa bardzo mocno, nie wiem czemu jeszcze.
Mhm. Okej. I co się dalej dzieje? Skanuje mnie.
Kurczę, tak jakby, wiesz, to wygląda jakby to jakby odsłaniał te twoje słabe punkty.
Mhm.
Ale tak jakby nie tylko przed tobą, ale w ogóle jakby po prostu jakby nagle te informacje zaczęły się pojawiać gdzieś w przestrzeni.
Mhm. Okej. Czy to się dzieje, zanim zaczyna mnie dotykać, zanim zaczyna mi te igły wbijać?
Tak.
Okej. A co się dzieje, kiedy już mi wbi- wbija te igły, bądź wbił mi igły?
Nie wiem, i tutaj ja tutaj widzę jakieś takie, jakąś taką drżącą energię, wiesz, jakąś taką, że w tych miejscach jest po prostu, e, to nie jest tak, że to coś wypełnia, tylko to po prostu to powoduje jakieś rozedrganie.
Mhm.
I ja nie wiem, czy to, to rozedrganie ma polegać na tym, że to ma coś się roz, rozwiesz, tak, roz, e, zrobić jakieś takie właśnie rozedrganie, żeby się coś tak jakby na nowo wystabilizowało.
Mhm.
E, bo nie wiem, przychodzi mi to w ogóle, że to jest tak jakby, jakby, kurczę, jakby ktoś faktycznie, e, e, wiesz, no, wbijał w, w jakieś takie czułe punkty, e, ale tak jakby nie na takiej zasadzie, że wiesz, że tak jakby za, zamykasz coś, tak jakby masz jakiś czuły punkt, wkładasz tam w coś, nie wiem, wbijasz w coś, nie wiem, igłę, cokolwiek, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli tak jakby, nie wiem, gwóźdź wbijasz i tak jakby jest ta, to, ta przestrzeń tak jakby już yy, yy, tak jakby wypełniona i tak jakby tam jest jakby taka bardziej, jest jakaś ciągłość, tylko to po prostu to, to gdzieś ma taki, taką funkcję spełnić poniekąd, żeby coś się właśnie tak, nie wiem, żeby, żeby była jakaś taka ciągłość, żeby tam coś się ze sobą połączyło, ale tutaj w ogóle jest jakoś związane też z jakimś takim zadawaniem, nie wiem, jakim odsłania, z odsłanianiem, e, nie wiem, jak to ująć dobrze, poczekaj, muszę zebrać myśli.
Mhm. Mhm.
Jakby,
Okej, dobrze. To zanim to się tobie pojawi, to ja zadam pytanie.
mhm.
Czy to odsłanianie mnie w przestrzeni, odsłanianie tych moich słabych punktów jest jakoś powiązane z tym, co wcześniej widziałaś?
Mhm.
Tak czy nie?
Jest. Znaczy to tak jakby, wiesz, to, to zupełnie tak jakby się nie wydarzyło, że ktoś miał taki cel.
Powiązane. No rozumiem.
E, tylko te cztery księżyce, które widziałam, to taką trzeszczącą, tego trzeszczącego Matrixa, takiego, wiesz, e, tak jakby ktoś, ktoś próbował, nie wiem, wyświetlać film w kinie, nie wiem, z, z, albo dźwięk stereo, tak, że masz dwóch głośników i tak jakby te, te dwie ścieżki nie są tak jakby ze sobą spasowane i są takie nieciągłości, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
I przez te nieciągłości, przez te takie dziury w tej atmosferze, tak jakby tak symbolicznie gdzieś tam określałam, tak jakby, wiesz, No wnikały tak jakby przez, przez, przez te szczeliny, tak jakby te wkradały się takie, wiesz, wślizgiwały się te węże takie, żmijki takie, wiesz, wijące się, tak jakby tutaj gdzieś, tak jakby też pojawiały się na przestrzeni jakieś informacje, e, no takie odsłaniające twoje słabe, słabe punkty, dosłownie,
Mhm. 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 A czy
które, które też gdzieś tam poszły w przestrzeń, tak jakby ta, te, to, ta energia, to coś, co gdzieś tam, ta, ta energia tego chaosu, w jakiś sposób też to, wy, nie wiem, w jakiś sposób ma, ma tego świadomość, tak? Jakby przez to, że coś się odsłoniło, tak wiesz, zupełnie niekontrolowanie, to tak jakby to też jest jakimś takim remedium na to, że teraz jesteś tak jakby trochę, wiesz, takim, takim jakby coś próbuje się naprawić, tak jakby trochę aż, aż tak przeginając w drugą stronę.
Mhm. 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 Tak myślałam właśnie dzisiaj rano sobie o tym. Jak pa-, y, idź do tego momentu, kiedy jestem poddawana tym zabiegom akupunktury i, nas-, i to następuje, tak?
Mhm. Czy to nastąpiło nie, znaczy niekoniecznie w tych zabiegach akupunktury, tylko tak jakby to nastąpiło tak jakby przy tej pierwszej wizycie, tak jakby przy jakimś takim, e, takim wiesz, skanowaniu twojego ciała, tak?
Okej. Przy tym pierwszym, tak?
Takiego, tak, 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 to, to tylko wtedy tak jakby tutaj ja nie widzę tak jakby jakichś zagrożeń wynikających z, z tej akupunktury, tak?
Okej.
To, to, to nie jest z tym związane, tak jakby to odsłonienie tych punktów to było podczas takiego skanowania ciebie, tak, że, e, że tak jakby wtedy tak jakby e, no już zostały zidentyfikowane słabe punkty, więc jak one zostały zidentyfikowane, to ta informacja poszła po prostu w przestrzeń.
Okej. Okej, dobra. Mhm. Mhm.
To natomiast same zabiegi akupunktury, ja nie widzę ich, żeby one odsłaniały twoje punkty. Y, y, nie, to, to one, one ci nie szkodzą, tak jakby tutaj.
Okej, dobra. To teraz idźmy do te-, do tego momentu, dobrze, idźmy do tego momentu, kiedy się dzieje ten skanowanie mojego ciała, tak, przez tego człowieka i ta, te, ta informacja o tych słabych, y, punktach idzie w przestrzeń.
To, to, to nie, tak jakby to, to. Mhm. Że to jest tak,
I co się wtedy dzieje?
to jest tak, że E, dopiero dopóki tak jakby pewne rzeczy nie zostaną tak jakby nazwane po imieniu i zostaną zidentyfikowane i tak jakby, wiesz, dopowiedziane, no to jest zawsze jakieś takie, wiesz, taka, taka jakaś niepewność w tym, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast wtedy, podczas tego, to w ogóle też człowiek, który ci to robił, ma też jakąś taką e, dużą świadomość, też tak jakby dużą wiedzę i, potra- i ma też takie umiejętności czytania po prostu z, z też z przestrzeni, tak, też, też czy, czy, czytania nie tylko tak jakby z ludzkiego ciała, ale też tego, tak jakby z tych różnych, e, różnych przestrzeni.
Mhm. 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 Mhm.
E, e, I to e, e, tak jakby to on rozmawiając z tobą tak jakby też tak jakby e, i to, to, co on widział, tak jakby to też tak jakby nie o wszystkim ci tak jakby mówił, tak? Ale tak jakby no ta, to tak jakby to, to zostało już jakoś zidentyfikowane, więc tak jakby ta info, więc y,
On mi nic nie powiedział. <laughs> Bo on nie mówi po polsku, ani w żadnym języku, z którym mogę się z nim porozumieć.
y, y, no
Czy powiedział mojej części subtelnej?
nie, znaczy to jest, to, to jest tak, że no, ale miałaś zadaną konkretną terapię, tak? Miałaś po prostu do, do konkretne rzeczy do tak jakby zrobienia, więc tak jakby to o to tutaj chodzi.
Tak.
Natomiast to, co tak jakby on widział i wiedział, to tak jakby, no nie mówił ci wszystkiego, no, no, to, no ja tylko mam taką informację, że tak jakby, że, że, że to do, jakby, że nie masz świadomości, nie zostało ci to przekazane, to jak dużo on z ciebie wyczytał wtedy, tak?
Okej.
Tak jakby jak dużo tak jakby wyczytał z twojego ciała, z twoich w ogóle no, wszystkich ciał subtelnych i, i ciała fizycznego również.
Mhm. Mhm, mhm.
Natomiast ta terapia, którą miałaś zaleconą, no to ona była gdzieś jakimś takim, wynikała z takiego z tych najważniejszych rzeczy, które są tam do zrobienia, tak?
Mhm.
Natomiast ta, to takie zidentyfikowanie tych słabych punktów, ono pojawiło się w przestrzeni, no bo ktoś je też zobaczył, tak? Czyli po prostu, no ty też tak jakby dałaś zgodę na tak jakby no przeskanowanie siebie.
Mhm. Okej. No, nie do, nie do końca.
Nie wiem, czy świadomie, czy nie. Nie wiem, czy świadomie, czy nie, ale w każdym razie to ta, ja mówię to, co mi tutaj przychodzi.
<laughs> Okej, dobrze. Do, no, no, poniekąd, tak?
Tak?
Poniekąd. Nie wiedziałam o tym, co, że będzie mnie skanował głębiej niż tylko ciało fizyczne, yy, ale widocznie tak, widocznie wyraziłam zgodę.
E, bo to też nie było w żadnej jakiejś złej wierze, natomiast te informacje się pojawiły po prostu w przestrzeni, tak?
Okej.
No to tak jak informacja się gdzieś zapisuje, no to tutaj się też ta informacja zapisała.
Dobrze, dobrze.
E, I poprzez te nieszczelności tego naszego Matrixa, tak to nazwijmy, te informacje po prostu, wiesz, to one tak jakby trochę wyciekają w miejsca, w które nie powinny, tak?
Tak.
Po prostu są te takie nie, takie nie, no tak jakby to, to, że tak jakby, wiesz, tam coś trzeszczy na przestrzeni, tak jakby coś ci ze sobą nie spasowało i tak jakby to nie, nie zostało to w jakiś sposób, wiesz, hermetycznie <laughs> zamknięte gdzieś, nie?
Okej.
Tak jakby jak, jak ja widziałam tą taką atmosferę, która się gdzieś tam tutaj, wiesz, tak jakby trzeszczy, kruszy i tak jakby są jakieś dziury i tak jakby są jakieś ślizgi, to po prostu, że tak jakby, że tutaj, wiesz, nagle cztery księżyce, bo coś jest ze sobą niedopasowane, coś się dobrze nie domknęło.
Mhm.
E, to nie wiem, tak jak na tęczówce oka, nie? Tak jakby masz, tak jakby no ten obraz się tak jakby też nie wyświetla, tak jakby po prostu tam były jakieś takie przerwy, dziury, no to tak jakby, no to, no to, to, to poszło gdzieś tam w przestrzeń, tak?
Mhm.
I to zostało tak jakby też wykorzystane, no bo tak jakby teraz byłaś pod dużym obstrzałem, już wtedy byłaś wtedy pod dużym obstrzałem tych energii krążących wokół fundacji, tak to nazwijmy.
Mhm.
I to po prostu jako jeden z elementów zostało po prostu wykorzystane przez tamte energie, które po prostu szukały różnych jakichś e, twoich słabości, tak to w skrócie można powiedzieć.
Mhm. Okej. Okej.
Ale to nie było ani jakoś celowo zamierzone, żeby te informacje gdzieś wyciekły, nie były, wiesz, sprzedane na czarnym rynku. <laughs> Nie były, wiesz, jakoś podstępem nie było to zrobione, żeby cię przeskadować i udostępnić te informacje gdzieś tam dalej, puścić w obieg. Nie, nie, bo to takie, bo to też no, ten taki trzeszczący matrix mi tutaj przychodzi, właśnie takie te nieciągłości, no wiesz, nagle, że jeden księżyc, a tutaj nagle cztery księżyce, tak, bo się coś źle odbija, bo coś się z czymś, nie wiem, nie zgrało, nie spasowało, po prostu to, no to trochę takim no, było przypadkiem przez te okoliczności.
Mhm. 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 Okej. Czy ta akupunktura zadziałała tylko na moje ciało fizyczne?
Mhm. Nie.
A na co jeszcze?
Nie, bo, bo wiesz, to tak jakby jesteś... E, um, sama akupunktura, sam w ogóle sam zabieg, no działa na, na, na ciało fizyczne, ale to usprawnia w ogóle przepływy energetyczne, więc tak jakby to nie można powiedzieć, że się na, że tak jakby, że to ma wpływ tylko i wyłącznie na, na ciało, bo to po prostu wpływa.
Mhm. Mhm.
No jesteśmy jednym, jesteśmy nie tylko ciałem, tak? Ciało jest jedną z, z więc tak jakby to, co się dzieje na ciele, gdzieś jest w, e, powiązane z tym, co się dzieje gdzieś na innych e, płaszczyznach, tak jakby te, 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 tego, tego naszego ciała, tak?
Dokładnie. Mhm.
Takiego nie, nie, niekoniecznie tylko fizycznego.
Mhm. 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 A i, a idź do tego momentu, kiedy ja jestem podda-, poddana zostałam tej serii zabiegów akupunkturowych, tak?
Więc mhm.
Bo mamy konkretny przypadek, w miarę świeży, <laughs> więc możemy go przeanalizować. Zobacz, e, jak ta akupunktura wpłynęła na te wszystkie moje ciała.
No przede wszystkim bardzo usprawniła się w ogóle przepływ energii u ciebie, tak? Po prostu nagle ta energia zaczęła krążyć.
Mhm.
Nagle to była, wiesz, takie wow, boom, było dużo tej energii, tak? Dużo dlatego, że ona nie była taka, że nie była taka, że, że za, była taka zastana, że gdzieś tam była, wiesz, taka, że jest jej dużo, kisi się, ale nie ma co z nią zrobić.
Było boom, tak, było boom, duże. <laughs> Mhm.
Nagle po prostu tam, no, krążyła ta, krąży, krążyła ta energia, więc no, ciężko jest tak jakby, wiesz, utrzymać tak jakby w, w no, no, żeby tego nie było widać gdzieś na przestrzeni, tak?
Zamieszało, zamieszało się. Mhm.
Widać było tą taką, tą wysoką energetyczność twoją. No i trochę tak jakby też było to, że mm, nagle gdzieś tam byłaś bardziej zauważalna, tak? Czy tego chciałaś, czy nie chciałaś. To po prostu też spowodowało to, że nagle, no nie wiem, niektórych być może zaczęłaś coś tam trochę drażnić tym, tą swoją po prostu, wiesz, energią, tak?
Mhm.
Trochę tak jakby no, ktoś może chciał pociągnąć z tej twojej energii.
Mhm.
Trochę tak zaczęłaś, mam takie wrażenie, że wiesz, tak jak w pierwszej scenie siedziałaś taka skulona, taka obserwująca, taka właśnie nie rzucająca się w oczy, tak teraz nagle byłaś rzucająca się w oczy, tak? Więc trochę było tak, że na tobie była skupiona uwaga w twoim otoczeniu, wiesz, bo po prostu, no bo to było czuć tą twoją energię w tym, w, no, w tym twoim najbliższym otoczeniu.
Mhm. Mhm. Okej. Dobrze.